Peregrinacji relikwii świętego Wojciecha w naszej parafii, tutaj w Helu. Za chwilę relikwie odjadą do parafii w Juracie. Zechciejmy jeszcze na koniec dobremu Bogu przez wstawiennictwo świętego Wojciecha złożyć wszystkie nasze intencje, sprawy. Święty Wojciechu, zwiastunie nadziei, pasterzu dusz, Ty, który swoim życiem świadczyłeś wielką miłość do Boga i ludzi, a przez cierpienie ofiarowane za bliźnich co dzień zbliżałeś się do świętości. Proszę Cię o wstawiennictwo za naszą parafię, oręduj za duszpasterzami w niej posługującymi, aby byli kapłanami według serca Bożego. Wstawiaj się za rodzinami naszej parafii, aby były Bogiem silne. Proś za dziećmi i młodzieżą, aby z wiarą i odwagą szli przez życie za Jezusem Chrystusem. Spojrzyj na chorych, cierpiących, osoby starsze i samotne. Upraszaj im łaskę zdrowia i siły na kolejne dni ich życia. Popatrz także na tych, którzy przeżywają trudności. Upraszaj im łaskę nadziei. Święty Wojciechu, tak bardzo wierzę w Twoją pomoc, dlatego proszę, otocz także mnie i moich bliskich swoim wstawiennictwem przed Bożym Tronem. Chcę za Twoim przykładem zbliżać się do Boga. Święty Wojciechu, módl się za nami. Amen. Kto opiekę odda Panu swemu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Dla nas Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
No.
Nie ma problemu.
Dobra.
Bóg zapłać. Dziękujemy ślicznie. Jedźcie dalej do parafii, do Juraty, nieustającej pomocy. Tam ojciec Izydor odpoczynek, tak?
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, dzięki. Ksiądz Marcin w szpitalu.